To dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji po meczu 1/8 finału STS Pucharu Polski pomiędzy Lechią Gdańsk a Górnikiem Zabrze. Jest z nami trener gości pan Michal Gaszparik. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poprosimy o komentarz do meczu.
Dziękuję. Tak wszyscy wiemy, że naszym celem było awansować a myślę, że zasłużyli sme na ten awans. Chłopacy dzisiaj pokazali i jakość, i energię na tym boisku. 90 minút. Myślę, że nie pozwolili sme dużo temu przeciwnikowi, tylko potem tie dve okazie w 90. minúte, ale už ten meč byl po našej strane i dziękuję chłopakom, że idziemy dalej i zobaczymy, jaki będzie los.
Dziękuję, czekamy na Państwa pytania. Prośba o przedstawienie się.
Krzysztof Siedziński, Czwarta Trybuna, podcast. Panie trenerze, pytanie, co pana zdaniem było kluczem dzisiaj do zwycięstwa? Czy odbudowanie mentalu po tym gorszym okresie, czy powrót do tego naszego sztandarowego ustawienia, czy może jeszcze coś innego?
No, wszystko. <clears throat> Myślę, że bardzo ważne jest, że wstrzeliliśmy pierwszą bramkę, bo potem ten mental zupełnie inaczej wyglądał na boisku, to nam pomogło. Trafiliśmy się do taktyki i do tych nazwisk w tej wejściowej jedenastce, bo bardzo dobrze nam zagrali nowi chłopacy w tej wejściowej jedenastce. No i potem jest to o tych bramkach, że wstrzeliliśmy pierwszą, drugą, potem jeszcze ten mecz był otwarty, ale Soł to zamknął i było już wiedziałem, że awansujemy.
A proszę powiedzieć, właśnie wspomniał pan o nowych twarzach w pierwszej jedenastce. Czy kogoś specjalnie chciałby pan trener wyróżnić?
Tak trzeba powiedzieć, że Tomek Loska w 90. minúte dve 100% okazie złapał. W pierwszej połowie a w całym meczu myślę, że bardzo, bardzo dobry performance Bastien Donio. To samé mogę powiedzieć o Gohowi, który przygotował tam tą drugą bramkę. I trochę to ustawienie trochę było iné, bo nemáme na razie szóstkę, ósemkę albo dziesiątkę, ale mamy dwie szóstki, ale myślę, że bardzo dobrze się szczególnie w tej pierwszej połowie ruszali, ale potem i w obronie to dobre bronili. To był potem klucz do tego sukcesu.
Proszę powiedzieć, jak przygotowania, bo dzisiaj już awans jest, zadanie odhaczone, pewnie chwila radości po meczu i już myślenie o piątkowym ostatnim spotkaniu. Proszę powiedzieć, czy znowu pan trener, tak jak podobnie jak było to z dwumeczem z Arką, przygotowywał się jakby na rywala pod ten dwumecz razem, czy jeszcze będziecie analizować pod kątem piątkowego meczu jakieś zmiany w zespole Lechii?
Nie, my nie mieliśmy przygotowanie na dwa mecze, ale tak jak wcześniej to było z Arką, tylko na dzisiaj koncentrowaliśmy się i myślę, że to było widać na boisku. Co będzie za 3 dni, jeszcze nie wiem. Mam tam dla siebie jakieś pytania, że czy zmienimy jakieś pozycje, ale dzisiaj zrobiliśmy to wejściową jedenastkę, tak jak to czułem, tak jak było to taktyczne przygotowanie do tego meczu i no, dostali szansę inni chłopacy, a myślę, że pokazali jakość.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Ziach, Roosevelt 81.pl. Panie trenerze, chciałbym przede wszystkim zapytać w pierwszej kolejności o sytuację ze straconą bramką. Tam Tomek sugerował, że był faul, powtórki pokazały, że był to jego błąd. No, ostatnio Górnik nie ma szczęścia do dobrej formy bramkarzy.
Hej, to była taka sytuacja 50 na 50, muszę to jeszcze, newidziałem to dokładnie, muszę to jeszcze popatrzeć, ale dzisiaj mieliśmy trochę problem, bo mieliśmy trochę więcej niskich graczów w tej wejściowej jedenastce, ale dużo było stałych fragmentów gry, a było to w porządku, tylko ten jeden, prawdopodobno to mógł mieć bramkarz, no ale potem nam to wrócił w tej 90. minucie, jak złapał Bobčeka, a nie wiem kogoś tam jeszcze.
Ma pan w głowie już nazwisko bramkarza, który stanie w bramce w piątek, czy będzie pan musiał się z tym przespać?
Nie mam, <laughs> to co powiedziałem wcześniej, to platí, że jeszcze nie myślałem o tym następnym meczu.
Bardzo dziękuję.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Jest Jacek Główczyński.
Jacek Łuczyński, Trójmiasto.pl. Trenerze, dużo pytań było o pana właśnie skład, natomiast zapytam, czy w drugą stronę, czy w meczach pucharowych w ogóle staracie się odgadnąć, jakim składem wyjdzie na was przeciwnik, czy to ma dla was znaczenie w analizie i w przygotowaniu do tego meczu? No i w drugą stronę, jak mecz jest w piątek, czy tutaj będzie pan starał się większy nacisk położyć, jakim składem zagra Lechia i co wy na to odpowiecie? Dziękuję bardzo.
No to przygotowanie Bylo také, že vedeli sme, že zrobił na 100% zmiany, tylko nevedeli sme, že ile tých zmian. A myślę, že neviem, neočakávałem, že od początku zagra Kapić, ale tá rešta, jak zagrala, to przygotovali sme sa na tie samé nazwiska. No i za 3 dni myślę, że wiem, to vieš čo v 11, neviem, może nie 10 nazwisk, ale na 9 na pewno wiem, bo zagrajú w najmocniejszym składzie. No i myślę, że to jest jasne, jaki jest najmocniejszy tutaj ten skład. A my musimy się przygotować, bo oni będą trochę z kilka graczami wypoczęci, ale ja już to wcześniej powiedziałem, że i na Słowacji grałem tyle razy, 3 mecze w tygodniu, to nie może być problem, to nie może być problem, bo oni są trenowani, oni normalnie trenują co tydzień, jak mamy w sobota, sobota mecz, a w środę mają też trening, w którym odbiegną 10 kilometrów. Ja wiem, że trochę inne jest mecz, ale i tak muszą być fizycznie dobrze przygotowani.
Witamy Państwa po przerwie. Jest z nami trener John Carver. Hello, boss.
Hello.
I trener Radosław Bella. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Boss, we are waiting for commentary.
Okay, obviously disappointed to be out of the cup
Oczywiście jest to dla nas rozczarowanie, że odpadliśmy z pucharu.
and disappointed with the first half performance because it wasn't the team that we've seen over the last 2 or 3 games.
No i jestem rozczarowany przede wszystkim pierwszą połową, no bo to nie był zespół, który przyzwyczaił nas do tego, co prezentował w ostatnich trzech meczach.
But certainly a lot happier with the second half where we looked like we had more energy, we actually had more ability, we created more chances.
Ale no na pewno jestem zadowolony z tej drugiej połowy, gdzie mieliśmy większą taką szybkość w graniu, więcej szans stworzyliśmy, wyglądaliśmy po prostu lepiej.
And we were the team that looked like trying to score and get a goal back.
No i przede wszystkim wyglądaliśmy w tej drugiej połowie w końcu jako zespół, który chciał strzelić bramkę, chciał wrócić do gry, chciał zrobić wszystko, żeby ten mecz był na naszą korzyść.
And then we did create 1 or 2 really good chances, and sometimes you have to take those chances at the key moments, and we didn't do that.
No i stworzyliśmy swoje szanse, które były tak naprawdę w kluczowych momentach. I jeżeli się tych kluczowych momentów w meczu nie wykorzystuje, no to potem się cierpi.
Czekam na Państwa pytania. Nie ma pytań. Thank you, boss.
Thank you.
Dziękuję.